O kuwa, ale nudy. Ej, zróbmy coś fajnego.
Spierdalaj, ostatnim razem pamiętasz, jak to się skończyło.
Oj, przyznaj, że było warto.
Kurwa warto, od tamtej pory mi nie staje. I co za to mam? Włożyć smoku w dupę za 25 sztuk złota. Ja jebie, ostatni raz zrobiłem z siebie debila.
Hehe, no weź, tym razem wszystko będzie w porządku?
Kuwa, w dupie cię mam. Od teraz dla mnie nie istniejesz. La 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 la.
Ej, a co to są za drzwi?
To są drzwi, które muszę pilnować.
O kuwa, a co jeśli tam jest woda? Musimy je otworzyć.
Nie, nie otworzymy ich. I tak mam przejebane u Garonda za to, że zrobiłeś kloca na jego tron.
No tak, zapomniałem, że bez zgody Garonda się nawet nie wysrasz. Pipa z ciebie.
Co ja nie otworzę? Zobacz to.
Mam swoje zdanie na ten temat.
I co, kto jest pipą?
Ej, co to za dźwignia?
Nie wiem, ale chyba nie powinniśmy jej dotykać.
O kurwa, wyczuwam w powietrzu pizdy, no nic, niczego więcej się po tobie nie spodziewałem.
Co? Ja ci zaraz pokażę pidę.
Ja mówię wtedy. Klaudia, weź całego do pyska. I ona myk od doga z żabki na raz. O kuwa. Otworzyli nam bramę. Robimy rozpierdol z prawiczkami.
Garond mnie zajebie.
Hehe, nikt się tego nie spodziewał. To ja spiedalam do smoka ożyweńca ro.
Bury Zenku, zabijecie.